How do you, do you, do you, do you how, słuchajcie, yy, pewnie wiecie, gdzie jestem, a jak nie wiecie, to już wam mówię. Yy, Polska baza wędkarska nad Ebro, tam gdzie byliśmy, tam gdzie kręciliśmy film. Jestem tutaj z właścicielem bazy, który opowie wam parę słów o samej bazie, gdzie się znajduje, ile kosztuje, co można złowić, yy, czyli te najważniejsze rzeczy, które was interesują, tak?
Tak.
Dobrze.
Baza znajduje się w Hiszpanii, jak już kolega nadmienił, części aragońskiej, niedaleko miasta Caspe. Ktoś jak gdzieś tam liznął tematu Ebro, to będzie wiedział, o czym mówię. Tak jak wy mieliście okazję być na bazie, baza składa się z dwóch, z dwóch domów, jeden czteroosobowy, drugi dom, który pomieści dziewięć osób, w pełni wyposażona w, w środki pływające w łodzie i kompletny sprzęt do każdego połowu. Czy to karpia, czy suma, czy spinning. E, przylatujecie do Barcelony, wypożyczacie samochód albo zamawiacie transfer, przyjeżdżacie do nas, no i łowimy. Koszt pobytu tygodniowy to jest czterysta pięćdziesiąt euro od osoby. E, jak gdyby koszt tego pobytu wchodzi, wchodzi cały sprzęt, łódź. E, no i w zasadzie to
Czyli nic ze sobą nie musicie brać. Wygoda taka, że masakra. Myśmy lecieli tak samo, każdy po małej walizce, dziękuję, przyle- przylatujemy, wszystko jest na miejscu. Miód malina, basen, yy, dla tych, co lubią kek z piwem, yy, grill, yy, kucharz, słuchajcie. <laughs> Naprawdę yy, żyć nie umierać, nie trzeba jechać na ryby już, także yy, grubo.
ryby niepotrzebne. <laughs>
Yy, no a ryby to wiadomo, no głównie jeździmy na Ebro po sumy, nie?
Tak, zdecydowanie tak.
Yy.
Choć populacja karpia też jest ogromna i karpiarzom też zawsze, zawsze coś znajdzie. W zeszłym roku ustanowiono nowy rekord karpia i suma. Sum dwieście pięćdziesiąt dwa, karp trzydzieści dwa kilogramy. A więc, a więc dużo dwudziestek również padło.
O, o.
E, e, także myślę, że każdy coś znajdzie dla siebie.
A karpie naprawdę, słuchajcie, są duże, waleczne, prostują haki.
Prostują haki.
Na pewno nie bierzcie haków naszych karpiowych, bo to będziecie mogli ewentualnie na płocie tam założyć.
A skąd o tym wiesz?
Bo byłem i prostowałem i mam wszystkie wyprostowałem. Ja karpie łowiłem na haki sumowe, inaczej się nie da. A naprawdę karpie, słuchajcie, łowiliśmy takie piętnaście szesnaście kilo, no to jak go wyciągałem, byłem pewny, że on ma z dwie dychy jak nic. To jest po prostu coś niesamowitego. Także my ze swojej strony na pewno polecamy, bo opieka jest na tip-top. Tutaj wszystkim się zajmujesz, wiemy o tym.
Dokładnie tak.
Także jak się wam iskrownik zepsuje, to też się ogarnie.
Jeśli chodzi... Jeśli... Dokładnie tak, dokładnie tak. Wtajemniczeni wiedzą, o co chodzi.
Tak.
Choć ten iskrownik zrobił furorę, powiem ci po tym wtedy live'ie. I tak, zdecydowanie tak.
No, widzisz?
Rezerwacje, no jeżeli ktoś będzie miał zamiar przylecieć, przyjechać czy przylecieć, to trzeba wziąć pod uwagę, że osiem dziesięć miesięcy wcześniej trzeba rezerwować termin, dlatego że no taki, tak, tak, takie zapotrzebowanie jest. No w tym roku pozostało niewiele już wolnych miejsc na, na, na samą, sam, samą końcówkę roku.
No słuchajcie, nie ma się co oszukiwać. czterysta pięćdziesiąt euro to nie jest jakiś tam pieniądz za tydzień na, w Hiszpanii na rybach. Z takim wypasem naprawdę to do nas nad morze się pojedzie i to samo się wyda, no <laughs> nie oszukujmy się.
Zdecydowanie.
E, także polecamy, słuchajcie, jeszcze raz, my na pewno jeszcze skorzystamy, e, bo już obiecujemy, obiecujemy, ale w końcu przylecimy.
No mam nadzieję taką.
Tego czasu jest coraz mniej, wiadomo, ale na pewno będziemy, bo było mega. E, I tyle. Ja się z wami żegnam, zapraszam na stronę do odwiedzin, zapraszam do rezerwacji, e, bo na pewno nie pożałuje, pożałujecie. Hołk.
Trzymajcie się, cześć.